It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
No i siema, siema, witam was Brodzio i widzimy się już w losowaniu wyników. Dobiliście 20 łapek w górę, naprawdę w 2 godziny to jest jak dla mnie naprawdę wiele. Chciałbym też dodać, że kolejny konkurs, jaki będę organizował, będzie oczywiście na 30 łapek, ale to będzie taki, myślę, mocniejszy konkurs. Na pewno wam... O, już tutaj Marcel Szyjak dodaje komentarz, muszę go usunąć. Niestety się będzie zaliczał jako ten. I chciałem też dodać właśnie, że następny konkurs będzie na 30 łapek, ale to będzie taki lepszy konkurs, będzie po prostu więcej do wygrania, mordeczki. I tak, no i przechodzimy sobie do wyników konkursu. Mamy tutaj oczywiście YouTube Random Comments. Wklejamy sobie to, ładujemy i już będziemy losować zwycięzcę. I zwycięzcą jest Olek Siemanko. Bardzo Ci gratuluję. Wygrałeś u mnie skiny wartości 16 zł. Oczywiście zostaw sobie kontakt w tym filmie w komentarzu. Oczywiście od razu się z Tobą po prostu skontaktuję. No i co? Ja Was zapraszam serdecznie, żebyście zostawili subskrypcję na moim kanale, lajka pod tym filmem dla lepszego zasięgu. No i co? I widzimy się w kolejnym konkursie. Jutro o godzinie 16 wpada kolejny konkurs, więc zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, piona, elo!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.